Witam w drugiej części podcastu na temat urządzeń fitnessowych odzyskujących prąd. Ja nazywam się Arek Paszun, a to jest tygodniowy poradnik fitnessowy. Wiemy już, że jako właściciele fitness klubów możemy sami wyprodukować część energii elektrycznej i zasilić ją inne odbiorniki w naszym klubie. Już sam ten fakt wyróżni nas na tle naszej konkurencji i skieruje do nas wszystkich tych, którym zależy na zmniejszeniu emisyjności CO2 naszego kraju, czy po prostu na życiu ekologicznym. Nawet gdyby takich osób w sąsiedztwie naszego klubu mieszkało tylko 100, to bazując na średniej opłacie członkowskiej za miesiąc, można sobie spokojnie wyliczyć, że w ciągu roku mielibyśmy zwiększenie naszego przychodu o 100 tysięcy złotych. A co by było, gdybyśmy mogli teraz wygenerowaną przez każdego z klubowiczów energię po prostu mu zwrócić? Przecież nie wszystkim z nich musi podobać się fakt, że produkują dla nas prąd, a my jako właściciele klubu płacimy mniejsze podatki, mniejsze rachunki firmie energetycznej. Otóż okazuje się, że to też jest możliwe. Dzięki bowiem specjalnej aplikacji WATA każdy trenujący na urządzeniach eco power otrzymuje własny wirtualny portfel na własnym telefonie, w którym gromadzi wszystkie watogodziny wyprodukowane przez siebie na każdym z urządzeń. Właściciel fitness klubu natomiast otrzymuje możliwość wymiany wyprodukowanych przez każdego z klubowicza kilowatogodzin na produkty i usługi ze swojego sklepu. Tymi produktami mogą być szejki energetyczne, napoje energetyczne, woda lub też trening personalny, albo nawet przedłużenie członkostwa. Mało tego, jako zarządzający klubem lub właściciel klubu możemy dowolnie sterować stawką odzyskanej energii, którą zwracamy klubowiczom. Możemy zmniejszać ją w zależności od pory dnia lub nawet pory roku. Na przykład, jeśli w okolicach południa jest akurat w klubie najmniej ćwiczących, to możemy stawkę za odzyskaną energię na przykład podwoić, potroić albo zwielokrotnić jej wartość, tylko po to, żeby sprowadzić i ściągnąć do nas klientów właśnie o tej porze dnia. Wbrew pozorom w takim przypadku klub do tego w ogóle nie dopłaca, gdyż w rzeczywistości według statystyk, które już mamy, ćwiczących w klubie jest o wiele więcej niż tych, którzy odzyskują energię elektryczną na korzyść własnego portfelu i to jest wielokrotnie więcej. Sama aplikacja wraz z CMS-em sterującym daje możliwość organizowania zawodów, ścigania się w czasie rzeczywistym lub zbiórki kilowatogodzin na jakiś szczytny cel. Oprócz samego portfela przypisanego do każdego klubu, w którym znajduje się sprzęt eco power, sama aplikacja posiada w sobie także zwykły tracker fitnessowy, który pozwala nam przerzucić do na przykład aplikacji Zdrowie, która znajduje się w iPhone'ie, wszystkich kalorii, które zużyliśmy ćwicząc na maszynach cardio, czy też dystansów, których na nich przebyliśmy. Wszystko po to, żeby ułatwić nam życie, oczywiście jeśli tego chcemy. Rozbudowując zatem system urządzeń eco power o aplikację WADA, dostajemy gratis tak naprawdę program lojalnościowy, który akurat w warunkach polskich nie jest bez znaczenia, dlatego że przyciąga do nas, albo przynajmniej daje szansę przyciągania do nas wszystkich tych, którzy są posiadaczami kart zewnętrznych operatorów fitnessowych, co akurat w tym przypadku jest dosyć ważne, ponieważ posiadacze takich kart zazwyczaj są mniej lojalni i dzisiaj przyjdą do nas, jutro przyjdą do innego klubu. Natomiast dając im program lojalnościowy w postaci możliwości zbierania watów i zamiany ich na pieniądze, tak naprawdę dajemy im możliwość zarabiania pieniędzy, więc przy okazji zwykłego treningu wybiorą nasz klub właśnie także po to, żeby przy okazji zwykłego treningu coś sobie dokupić, odzyskać lub spełnić jakiś dobry uczynek w postaci zmniejszenia emisji CO2. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że udało mi się wytłumaczyć zależność między samochodem elektrycznym a urządzeniami odzyskującymi prąd. Zapraszam wszystkich do treningu. Nazywam się Arkadiusz Paszun. Do miłego.